Możemy używać naturalnych światła, czyli niebieskie. Chyba w twoim przypadku się nie da. Byś musiała albo z tyłu zrobić, albo otworzyć się na
Znaczy, że mi
Robimy tym światłem, a ty wejdź już zdjęcia. Zobaczymy, co na którym.
Mogę, bo wszyscy robią zdjęcia.
I teraz powiedz mi, co, co chcesz uzyskać? Jaki jest, jaki jest pomysł? A z której strony chcesz robić zdjęcie? Skąd jesteś? Z tej strony stoisz, tak?
Tak.
No dobra. I teraz co? Rozumiem, że to są fajne dodatki, które sobie wybrałaś, tak?
Tak.
No dobra, no jest teraz super. I masz dwa takie...
Ale to już nie, to jest tak
No rozumiem. I teraz masz dwa, e, możesz iść d-, właściwie w dwie strony. Możesz użyć ten biały obraz, obrus plus biały talerz i fiolet będzie tylko elementem takim dodatkowym, albo możesz rzeczywiście zrobić, i to będzie też bardzo fajnie wyglądało, tak że masz po prostu tło i dodatki w jednym kolorze, czyli na przykład w fiolecie i wtedy, no to jest taki bardzo fajnie stylowo ci wyjdzie, ale wtedy już tutaj bym nic nie dodawała, czyli na przykład bym zabrała ten listek. W ogóle z tymi listkami ziół jest taki problem, że bardzo często je dodajemy. Ja też, ja to też robię, tak? I to zazwyczaj się, słuchajcie, to się zazwyczaj robi wtedy, wtedy jak na przykład e, chcesz odciągnąć, potrawa tak nie do końca jest super, no to kurczę, walisz ten listek.